Siemanko, tak, oceniam wasze wsady, ale jeszcze nie dzisiaj. Wysyłajcie mi swoje skoki, wsady, ataki siatkarskie, parkour, co tylko chcecie. Ocenię waszą technikę skoku i powiem coś więcej może o waszych filmikach. Mam nadzieję, że mnie zaskoczycie i chętnie zobaczę, jak wy skaczecie. Także podaję link w opisie. Yy, wysyłajcie mi na maila swoje klipy. Do tego dołączcie oczywiście swoją nazwę na Instagramie lub Facebooku, yy, imię i nazwisko, jeśli chcecie być oczywiście oznaczeni yy, na filmie, który będzie się pojawiał, mam nadzieję, regularnie, że tyle skoku będziecie w stanie mi podesłać i nagrywać. Także ta, ta informacja już przekazana, ale żeby ten klip za krótko nie trwał, to lecimy sobie dalej. Wiele osób mnie zna z tego, że wielu dunkerów mnie poblokowało, bo lubiłem im coś dopierdolić na zasadzie, gdy ktoś mówi, że ma sto inczów wyskoku, ja mówię, co ty pierdolisz, nie masz sto inczów wyskoku, tylko masz czterdzieści. No i b, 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 od razu, od razu coś tam, coś tam. Także w dzisiejszych czasach ogólnie ludzie w internecie nie lubią prawdy i po prostu są zazwyczaj blokowani, dostają jakieś shadowbany albo tego typu rzeczy. I wam opowiem na przykład o historii, której, którą miałem właśnie wczoraj. Mm, od lat już tam gdzieś obserwuję tych wszystkich dunkerów w Stanach Zjednoczonych i wiadomo, jak to Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone, czyli musi być wszystko więcej, yy, lepiej i tak dalej, i tak dalej. Jest pewien dunker, który nazywa się Jared Roth. Nie szukajcie go. Mm, szkoda zachodu. Ogólnie Paki robił naprawdę niezłe. Tam wiele lat temu, cztery czy pięć lat temu pojawił się na klipach Team Flight Brothers i naprawdę nie najgorsze miał te wsady. Ale wielu gości z U S A mam wrażenie, że albo mają coś nie tak z głową, albo nie wiem, nie wiem, gdzie oni mają granice posunięte. I to jest właśnie przykład tego, z czym walczę od wielu, wielu, wielu lat. Moja walka hejtera yy, trwa. Spójrzcie na to. Jared Roth. Gość, który niedawno widzieliście, że dał pod nogą za plecami z jednej nogi i na całym tam internecie pisze, że najlepszy wsad na świecie, że jest najlepszym dunkerem na świecie. No i właśnie nie rozumie takiego podejścia, takiego braku skromności, takiego wyjebanego ego. No i wyskoczył mi, bo ja mam oczywiście go już od lat gdzieś tam na Facebooku, wyskoczył mi highest one foot jump ever. pięćdziesiąt trzy inche on this jump. pięćdziesiąt trzy inche to kuźwa, aż sobie odpalam kalkulator, bo na mój głupi rozum pięćdziesiąt trzy razy dwa przecinek pięćdziesiąt cztery to się równa sto trzydzieści pięć centymetrów wyskoku. Ja sobie myślę, What the fuck? Co ty, chłopie, gadasz? No i when distance meets height. Gdy dystans spotyka odległo... Yy, dystans spotyka wysokość. O, otwórz swoje jest na dziewięć lat w grze, bla bla bla. No i oczywiście plan na wyskok trzydzieści dziewięć dolarów miesięcznie. No i patrzcie tu, co się zaczyna dziać. Oglądam sobie jego filmik i puszczam. Spójrzmy, dam na pełny ekran. Leci gość z jednej nogi, wybija się za trumną, no na odległości powiedzmy trumny, czyli daleko od kosza. No i spójrzmy, gdzie on ma pas. Pas ma gdzieś tutaj. No i to jest jego pięćdziesiąt trzy incze. Wiecie co, bardzo długo w tym siedzę i wiem, jak to, że on jest blisko kamery, że wybija się daleko od kosza, że kamera jest nisko ustawiona, wpływa na to, jak to wygląda. On w tym momencie ma głowę nad siatką i nie ma tu absolutnie głowy nad obręczą. Tu nie ma nawet skoku na wysokość pasa. I pokazuje jeszcze, że... No dobra, nie mogę cię słuchać. Mm. Pokazuje jeszcze, że... O, Wojciech Kliszewski skomentował link, który mnie oznaczono. Nieważne. Pokazuje, że obręcz była tutaj. No i piszę mu elegancko w komentarzu, jak to ja, hejter naczelny. It's distance plus camera angle, a nie trzydzieści, pięćdziesiąt trzy incze wyskoku. Come on. No i pod spodem, uwaga, odpala się Jared Roth. Słuchajcie. Mam sześć trzy, moja głowa jest na dziesięć przecinek sześć. Tu jest pięćdziesiąt jeden inczów i jeszcze skoczył z trzynastu stóp z daleka. pięćdziesiąt tak, pięćdziesiąt trzy incze. I to jest proste ujęcie kamery i on nie robi fake angles. Ja sobie myślę tak, kurwa. Jak ja bym takie coś napisał i miał rano iść, stać, stanąć przed lustro i zrobić, aż sobie odbiorę telefon. Na pewno coś uratujemy. Niech pani jutro dzwoni i myślę, że będzie zrobiony. Dobrze, do widzenia, miłego dnia. Słyszeliście? Tak, komputer będzie naprawiony. A teraz wracamy sobie znowu do tego gościa. Jared Roth. No dobra, już nam powiedział, że tutaj skoczył z trzynastu inczów. I jest ciekawy, jak wysoko skoczył. Jump Expert mnie nazwał. No czuję się zaszczycony. I just set the bar pięć razy to a place it never been set and... O Jezu. Podniósł poprzeczkę pięć razy tam, gdzie nigdy nie była podniesiona. Zrobił najlepszy wsad ever na konkursie w pierwszej próbie.
I didn't hear you say shit about that. I didn't hear you say anything about where your dunk to respond with. Czyli tak, jeśli mu coś napisałem, to oczywiście muszę odpowiedzieć e, swoimi wsadami. You dunking in a, a M F shack. On low rim you can do better and never will. Dobra, w szałasie wsadzam na niskim koszu, okej. Jaki jest twój najlepszy wsad? Zresztą poczytać sobie to możecie, bo nie. <laughs> What's your best dunk? Because if I recall, I just did between the legs behind the back. Znowu wraca do tego swojego pod nogą za plecami. Jezu święty. dziesięć milionów wyświetleń w wiadomościach w Hiszpanii, w Chinach, w Łotwie. Level up, young man. You still on between the legs barely. Dobra, okej, dobra, no. I've been doing all your dunks since I was sixteen. No i tam kurwa, nie chce mi się tego czytać nawet, ale napisałem mu tylko, że ma najgorszy charakter i naturę, jeśli chodzi o każdego dunkera i pięćdziesiąt trzy incze to jest po prostu jego ego. I bardzo często to się spotyka w Stanach Zjednoczonych, że lubią po prostu oszukiwać z koszami, z wysokościami, nawet jak się często zarzekają, że jest wymiar, to często nie jest wymiar. No i niestety, no takie czasy są, że prawdy nikt za bardzo nie lubi. Easy breezing, lemon squeezing, król afterów. Co raz odjebał nad Gobertem. Bukake Anal Terror trzy tysiące G T Turbo. Takie coś odjebał. Dobra, ogólnie ten filmik miał być tylko o tym, że macie mi wysłać swoje wsady. Link w opisie. Nie tylko wsady, fu, skoki, wszystko, wszystko, wszystko skoki. Ja ocenię, yy, powiem coś o waszej technice, o waszym wsadzie. Dzięki za oglądanie. A Jareda nie obserwujcie, bo to jest coś.